Hej, witam was serdecznie, ja jestem Sheo, a to jest coś, czego pewnie jeszcze nie widzieliście. E, tego jest dość mało na polskim YouTube. E, to jest gra Stranded dwa, czyli coś, e, co istniało na długo, długo przed Minecraftem, a oferowało całkiem podobny styl rozrywki. E, dlatego chciałem wam tą grę pokazać, e, dlatego że myślę, że tego Minecrafta macie już dosyć, nie tylko mnie oglądacie, ale oglądacie też na pewno masę innych youtuberów, którzy wgrywają te Minecrafty. A to jest Stranded, czyli coś, co oferuje bardzo podobny styl rozgrywki, ale jednak inny, dlatego że Stranded jest o wiele starszą grą, ona powstała chyba w dwu... nie chcę tutaj przekłamać, ale dobre kilka lat temu, e, długo przed Minecraftem, w związku z czym em, mamy tutaj też o wiele prostszą mechanikę, grafika też jest taka specyficzna, także no, będziecie musieli na to patrzeć akurat z przymrużeniem oka, e, ale e, zaraz się przekonacie, że ta gra jest zdecydowanie warta uwagi. E, ja w nią, grałem w nią raz chyba, ale nie tak na poważnie, w sensie chciałem też z tego coś nagrać, ale nie byłem pewien, czy, czy jestem w stanie, co, co tutaj będę mógł powiedzieć i tak dalej, i tak dalej, ale teraz czuję się na siłach, czuję się na siłach. Um, patrząc na ten YouTube zalewany naprawdę masą kontentu z Minecrafta, chciałem wam pokazać też coś, co było na długo przed nim e, i dawało ludziom e, bardzo dużo rozrywki. E, ta gra jest, jest freewarem, jest dostępna gdzieś tam na internecie, możecie ją spokojnie pobrać bez e, obaw, że to jest gdzieś tam nielegalne, bo to jest w stu procentach legalne, ta gra została wypuszczona za darmo. E, jest też pierwsza część tej gry, nie wiem, czy ona jest dalej gdzieś tam, nie wiem, czy można ją gdzieś dalej pobrać. Ja znalazłem dwójkę i w dwójkę będziemy tak też grali. E, dlatego, że to jest po prostu ulepszona wersja. E, ja mam tutaj polonizację wprowadzoną, myślę, że powinno wszystko być tam przetłumaczone, przynajmniej miejmy taką nadzieję. No ale dobra, bez zbędnej gadaniny przechodzimy już do samej rozgrywki. Chcę was przekonać do tej gry i mam nadzieję, że mi się to uda. Okej. Okay. Gra jest też nagrywana w nietypowej rozdzielczości, a to jest intro. Miłego.
I remember it as if it were yesterday. I had just bought a new yacht, and I was eager to take it for a ride, so I took it out to sea. In my excitement, I didn't really pay attention to where I was going, and I got into a storm. The storm drove me off course. All of a sudden, a bolt of lightning struck the boat and caused a fire. The fire spread so quickly I couldn't do anything to stop it. And soon it reached the fuel cans, and it caused an explosion that shattered my boat into a thousand pieces. And it threw me off board, drifting.
No i dobrze, jesteśmy już na wyspie bezludnej, na którą trafiliśmy po rozbiciu się naszego statku. Jak widzicie, teraz mamy taki lekko sfazowany, e, sfazowaną kamerę. Mam nadzieję, że to za chwilę minie, <laughs> chociaż nie jestem pewien co do tego, szczerze mówiąc. Dobrze, przeczytam wam to, co dostajemy na sam początek. Wyspa, to się nazywa szczęście, morze wyrzuciło mnie na brzeg prawie bez szwanku, powinienem się rozejrzeć. I to jest informacja, że w lewym górnym rogu widzimy cztery paski, które prezentują nasz stan, czyli zdrowie, głód, pragnienie i zmęczenie. Dokładnie, w tej grze będziemy musieli dbać dokładnie o to wszystko, dlatego że po prostu zginiemy, jeżeli nie będziemy o to dbać. E, to jest prawdziwy survival, tutaj trzeba dbać e, o wszystko. Wciąż jesteś oszołomiony, dlatego wszystko jest zamazane, ale to minie z czasem. Dziękuję. Czyli jak widzicie, w grze mamy coś takiego jak dziennik. W tym dzienniku mamy e, generalnie wszystkie informacje, e, dokładnie wszystkie informacje. Oprócz tego mamy też misje i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Grę zaczyna się tutaj od zniszczenia tutaj tego, co wypadło z naszego statku, który, jak się okazuje, był drewniany, ale to przecież jacht, więc w sumie tego akurat jeszcze nie, nie jestem w stanie zrozumieć. Znaleźliśmy tutaj dwie sztuki soku, okej. Nie jestem pewien, czy to randomowo wypada, czy nie randomowo, ciężko powiedzieć. Rzeczy zbieramy prawym przyciskiem myszy, a niszczymy wszystko e, oczywiście lewym, przytrzymując. Okej, jak widzicie, tutaj jest ten problem, że niestety nie wszystko widać, dlatego... O, teraz się napiłem niestety słonej wody. No ale dobra. E, warto zbierać wszystkie rzeczy. Zobaczcie, to jest krabik, którego ja teraz nawalam. On zaraz powinien paść, on tak jakoś nie reaguje super. Na tej wyspie najwyraźniej nie znajdę hotelu, w którym mógłbym się przespać, bla bla bla. No, czyli oczywiście musimy zrobić sobie narzędzia. E, jak zrobić narzędzia? Zaraz wam dokładnie pokażę, tylko jeszcze zmaltretuję tego kraba. E, klikamy na niego prawym, wyświetla się jego ekwipunek, możemy sobie spokojnie to wszystko zabrać, zamknąć. I dziękuję bardzo. Tam jest jeszcze masa rzeczy do pozbierania, zaraz się tym zajmiemy, tylko jeszcze wam pokażę, jak się kraftuje itemy. E, żeby otworzyć ekwipunek i generalnie to menu, wciskamy Escape, czyli to jest akurat bardzo podobne do Terrarii, <laughs> chociaż nie wiem, czy jestem w stanie, znaczy czy jestem w stanie, czy mogę porównywać te gry, e, porównywać, nie porównywać, tylko nawiązywać e, do nich, e, grając w jedną z nich. No nieważne. E, jak widzicie, tutaj mamy itemy. Żeby skraftować, musimy zaznaczyć lewym przyciskiem dwa, dwie z tych rzeczy i tutaj mamy coś takiego jak plusik.
Oh, it's not working.
Widzicie, teraz zaznaczyłem jakąś muszlę i winogrona, w związku z czym nasz pan stwierdził, że to jakoś nie za bardzo działa. E, przeszukujemy sobie teraz e, naszą e, znalezioną przed chwilą e, muszelkę i znalazłem w niej szlam.
Brilliant.
Zobaczcie, ja sobie mogę biegać po tej wyspie i zbierać sobie jakieś rzeczy. To jest kolejny krab, który też jakoś tam są, tam wszędzie pływają deski, je też zaraz będziemy musieli pozbierać, tylko chcę najpierw wygrzebać z tych Z tych miejsc jak najwięcej. Zobaczcie, znaleźliśmy wodę, dzięki czemu będziemy w stanie ewentualnie, e, w wypadku, w którym nie znajdziemy gdzieś tutaj źródła wody, będziemy w stanie po prostu przeżyć, prawda? Mam jeszcze coś, nie wiem czy to... O, mogę to zebrać, zobaczcie, kora. Tego chyba nie mogę zebrać niestety. Um, też boję się, żebym się nie napił czasami wody słonej, dlatego że e, wypicie wody słonej e, jest jednoznaczne z tym, że będziemy bardziej spragnieni, dlatego na to trzeba bardzo uważać. To też sobie pozwolę rozwalić. Weźmiemy sobie jeszcze tą belkę całą. Hop. I jeszcze tam jest jedna belka cała. Okej, to będzie chyba wszystko, co zrobimy na sam początek. Pójdziemy zaraz na wyspę, żeby zwiedzić ją. Jak widzicie, gra się charakteryzuje tym, że ma taką bardzo specyficzną grafikę. Starą, jakąś nieszczególnie ładną, ale taką bajkową i w sumie ona e, nawet dziś e, nie stanowi jakiegoś wielkiego problemu dla gracza, który sobie się tutaj bawi, prawda? Przynajmniej ja nie mam żadnego problemu z tym. No jak widzicie, jest to bezludna wyspa, latają sobie tutaj jakieś stworzonka, wszędzie jest... E, hmm, ciekawie. <laughs> I, I biegają sobie jakieś małpki, to oczywiście animacje są strasznie sztywne i tak dalej, dźwięki też nie robią jakiegoś szczególnego wrażenia, ale tutaj mamy jeden cel, musimy po prostu przetrwać i nie powinno nas to jakoś szczególnie pochłaniać, te wszystkie zwierzęta. Te małpki oczywiście możemy zabić, możemy za nimi ganiać, to nie jest oczywiście proste w pierwszych fazach gry, ale potem, kiedy już uda nam się zdobyć jakieś rzeczy, to zdecydowanie będzie nam to przychodziło łatwiej. No i to jest gratka dla takiego kolesia, który uwielbia zbierać. Zobaczcie, wszędzie są jakieś grzybki.
I can't carry anything more.
My możemy je zbierać, są pieczarki akurat.
This is much too heavy.
No obecnie nie mamy miejsca w ekwipunku przez te dwie kłody, które tam zebraliśmy. Ale zobaczymy sobie, co jest na tej górze i za chwilę już zacznę sobie craftować jakieś narzędzia. Okej, tu mamy źródełko. Plusk, plusk, źródło świeżej wody. Tutaj mogę zaspokoić moje pragnienie. No i teraz podchodzimy do tego, możemy użyć E i zobaczcie, że pasek, wy nie, nie wiem, czy będziecie to widzieć, bo tutaj G U I jest strasznie małe. E, w każdym razie pasek z pragnienia mi się zmniejszył, zostały mi tylko paski e, żarcia, właśnie głodu i, i zmęczenia. No żeby zaspokoić zmęczenie, chyba trzeba sobie zbudować jakieś łóżko e, i, i właśnie się w nim przespać gdzieś tam przez jedną noc. No nie wiem, zobaczymy jeszcze. E, w każdym razie trzeba chyba zbudować jakiś obóz, a żeby zbudować obóz, musimy najpierw skraftować sobie jakieś narzędzia. Ja sobie pozwolę...
I can't carry anything more.
Aha, oczywiście nie jesteśmy w stanie nic ponieść, no dobra.
I can't carry anything more.
Nie jestem pewien, czy będziemy w stanie zrobić jakieś teraz y, narzędzia. Zjedzmy może coś, tak na początek. No, jak widzicie, pasek nam tam się troszkę zmniejszył, jakieś winogrona sobie zjedzmy, żeby móc po prostu kawałek tego kamyczka ponieść.
I can't carry all this.
Chyba że wywalimy coś, albo przeszuku-, przeszukamy y, nasze muszelki.
Works.
Szlam.
Yeah, this'll work.
I szlam. Czy już mogę wziąć kamyczek?
I'm already carrying too much. This is much too heavy.
God damn it, przecież to jest kamyczek zwykły, czemu nie mogę go podnieść? Muszę coś wywalić chyba jednak. Jedną kłodę, wywalę jedną kłodę. Dlaczego mam ciągać to ustrojstwo? No w sumie może i masz rację, wywalimy te kłody.
Pozbieramy kamyki e, i skraftujemy sobie jakieś narzędzia. Widzicie, zaznaczyłem patyki, zaznaczyłem kamyczki e, i mamy teraz do wyboru młotek i włócznia. Włócznia jest oczywiście do ataku, a młotek do kraftowania rzeczy.
It works.
Okej. Stworzyłem młotek. Po kilku próbach nareszcie udało mi się połączyć patyk z kamieniem, dzięki czemu otrzymałem prowizoryczny młotek, przynajmniej przy odrobinie wyobraźni. W każdym razie lepsze to niż nic. Powinien wystarczyć do postawienia namiotu albo prostego szałasu. Wybierz młotek, bla bla bla, pojawi się... Aha, okej, czyli musimy wybrać młotek na ekranie ekwipunku i wcisnąć prawy przycisk myszy. Okej, dobra. Nie wiem, czy te kłody już mogę zabrać.
I can't carry anything more.
Jednej wciąż nie mogę zabrać, ale pozwolę sobie to zniszczyć. I pobrać rzeczy, które z tego wypadną. Dobra, jedna kłoda nam powinna na razie wystarczyć. Okej, teraz nasuwa się pytanie, gdzie zrobimy sobie obozowisko? Obozowisko nasze musi być na pewno gdzieś w pobliżu... O, zobaczcie, jakieś ptaki pływają. E, na pewno gdzieś w pobliżu tego jeziorka, znaczy jeziorka, tego źródełka, dlatego że picie słonej wody najczęściej nie kończy się, kończy się zbyt dobrze. E, ale też troszeczkę wolałbym unikać tych lwów, bo dlatego że one jednak są dość ciężkie do pokonania w pierwszych fazach gry. E, wiecie co, zrobimy sobie obozowisko dosłownie tutaj, pod tym drzewem. Tutaj, o tutaj, tutaj, tutaj. O, w tym miejscu, w tym miejscu, albo w tym, tutaj, tutaj. Gdzieś pomiędzy tymi trzema drzewami. Będzie idealnie. Dobra. Weźmiemy sobie ten młotek i na niego mamy kliknąć prawym, tak? Czy, czy coś? Czekaj. Użyj, coś, coś takiego. Aha, jest, dobra. Musiałem go wziąć do ręki i teraz mam e, buduj. Namiot. Namiot chyba nie jest dobrym pomysłem obecnie, bo co to, to jest? To jest za jakiś składnik. W ogóle to jest chyba... To jest chyba wełna, ale wełny na razie nie zdobędziemy, bo nie widzę tutaj nigdzie żadnych rzeczy, więc zbudujmy sobie na początek jakiś zwykły, prosty daszek. Zobaczcie, ja mogę to teraz ładnie stawiać. Hmm, tylko jak się go obraca? Aha, scrollem. Okej, obraca się go scrollem. No i niech sobie stoi tutaj.
Camping site is ready.
No i zobaczcie, mamy plac budowy, dokładnie pomiędzy trzema drzewami, czyli tam gdzie chciałem. E, ja sobie jeszcze... Aha, teraz mam ten w ręce, to nie mogę za bardzo nic robić. E, I teraz musimy tutaj naznosić rzeczy. E, tam było potrzebne... Aha, zobaczcie, teraz jak mamy młotek, to musimy przynieść tutaj dziewiętnaście patyków i trochę liści, więc dajmy tutaj wszystko, co mamy. Niestety mój prawy przycisk myszy działa tak średnio. To jest mozolne strasznie w momencie, kiedy na przykład yy, mamy tutaj do przyniesienia jakieś dwieście rzeczy. Tutaj siedzisz po prostu i przez cały dzień tłuczesz e, jakieś drzewa czy coś takiego i donosisz tutaj te rzeczy. Gdyby mi ta myszka sprawnie działała, muszę sobie przyłączyć drugą myszkę, jak będę jeszcze raz grał w Stranded. A zobaczcie, ten, to drzewko było jakieś hojniejsze. Też, okej. I teraz liście. Liście zdobywa się z różnych rzeczy, na przykład z czegoś takiego. Z czegoś takiego powinny mi wypaść liście. Zobaczcie, jeden liść. I zniszczyłem tom. To powinno odrosnąć za jakiś czas chyba, chociaż też nie daje głowy. Oczyścimy to miejsce, tak czy siak.
Ojej, oj, nadchodzi noc. Nie wiem, co się będzie działo w nocy, szczerze mówiąc. Nie jestem pewien, czy, czy coś nas zaatakuje, czy, czy cholera wie w sumie. Na razie wpakuję te liście. Trzeba sobie jak najszybciej zrobić jakieś schronienie, żeby móc się zwyczajnie przekimać. A to? Co to są za... Może coś takiego mogę... O, z takiego czegoś też widzę wypadają liście. I to całkiem sporo tych liści. Tu też się... O! Słyszałem lwy. Widzicie, tu jest niebezpiecznie jednak. Trzeba w tej kwestii uważać trochę. Kora, patyki to też mnie tak mało interesuje. Ja muszę zdobyć liście, to jest najważniejsze. Może to. Te paprotki tutaj. Dobra. Teraz bardzo możliwe, że robię coś głupiego, że nie powinienem w żadnym wypadku brać tych liści z tego, tylko coś nie wiem. No ale to mi jeszcze pewnie doradzicie gdzieś tam w tych, jeżeli graliście w tą grę. To jest stara gra, także być może większość z was tej gry nie widziała, ale jeśli ja swoim materiałem będę w stanie was zachęcić, to będzie mi bardzo miło, prawda? No dobra. Słyszę lwa, to mi się bardzo nie podoba, ale my musimy jednak zebrać troszeczkę więcej liści. Nie ma. Nie widać tu już prawie nic. Chyba że uda nam się zrobić pochodnie, ale nie wiem, z jakich materiałów się kraftuje tą pochodnię. Nie wiem, czy nie mamy już czasem odpowiedniej ilości. Tak, mamy już odpowiednią ilość. No i zaraz zobaczycie, jak ładnie powstaje nasz, nasze pierwsze schronienie. Tam jest pasek, yy, pasek tego kończenia, że tak powiem, już jest gotowy. Nareszcie, dach nad głową, przynajmniej w symbolicznym sensie. No i tam koleś oczywiście mówi, że jest super, dobrze. Budowa konstrukcji, dobra, spoko. Mamy nasz daszek. Czy możemy się w nim przespać? O, to jest pytanie. Tutaj mamy jeszcze budynki, produkcja, co tu chodzi, co to jest różne. Aha, można wybudować płot, zobaczcie. Teraz jak budowałem jedną z rzeczy, odblokowało nam się ich o wiele więcej. No dobra, fajnie, cieszę się. Ale zanim zaczniemy cokolwiek robić, to ja wejdę w ekwipunek, zdejmę sobie z ręki ten nieszczęsny... To wezmę do ręki, powiedzmy. Czy ja mogę się...
Don't be stupid.
Czy jak się mogę przespać tutaj? Okej, już jestem z powrotem. Skoro nasz szałas jest gotowy, to możemy się przespać klawiszem Y. Nasz koleś się przespał, bardzo dobrze. I skoro jesteśmy już przespani, że tak to ujmę, i mamy dzień, to wypadałoby postawić coś nowego. Ja sobie pozwolę wrócić do ekwipunku, ustawić sobie to, żeby nasz koleś to wziął do ręki. Kliknąć prawym, wybrać produkcja i ognisko. Um, ognisko się przyda nam o tyle, że będziemy mogli w nim piec mięso i tak dalej, i tak dalej.
I've set up the building sites.
W związku z czym sobie to pozwolę tutaj wcisnąć. I teraz musimy znowu zebrać surowce, niestety. Tym razem na ognisko. Nie mam już surowców, yy, tylko że sobie pozbieram jeszcze... Mm. Teraz problemem jest zbieranie, podczas gdy ma się w dłoni oczywiście patyk. Ale ja pozwolę sobie potłuc troszkę Naszym kochanym młotkiem i zaraz patyków będziemy mieli wystarczająco. To się wydaje, że to jest tak dużo, ale z tych, z tych drzew wypada ich naprawdę masa i te drzewa też są chyba niezniszczalne. Um, ale jeszcze się upewnię, jak będę nagrywał kolejny odcinek, dlatego że jeżeli wam się to spodoba, jeżeli przyjmiecie dobrze Stranded i będziecie chcieli tego więcej, to jak najbardziej, jak najbardziej pokażę wam tego więcej. I będziemy, zrobimy z tego normalną serię, w którą ja sobie będę pogrywał, dlatego że myślę, że ta gra w przeciwieństwie do Minecrafta jakoś mi się szczególnie nie znudzi, jeżeli potraktuję to jako e, zwyczajny lets play. A też w związku z tym, że Minecrafta jest już zdecydowanie za dużo, to chciałbym was zachęcić do gry, która jest bardzo podobna, ale niestety tak dużo osób z tego młodszego pokolenia o niej nie słyszało. No cóż, szkoda, ale mam nadzieję, że ja się przyczynię do tego, że... Au! Aha, jesteśmy głodni, zobaczcie. Wypadałoby coś zjeść wreszcie. Na przykład te borowiki spróbuję pojeść. Eat. Od razu lepiej. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Jak będziemy mieli ognisko, to będzie można piec mięso, także będzie nieco lepiej. E, Okej, w porządku. E, I pakujemy dalej rzeczy. Jeszcze po kamyczki zaraz pójdziemy. Nie wiem, czy jest jakiś kilo do, do wydobywania tych kamieni. Chyba nie ma. Z tego, co się orientuję, nie ma. Chyba że to jest w jakimś modzie, a ja nie jestem w żadnym modzie obecnie, tylko w podstawce. Jest kamyczek. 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 Obawiam się, że jakbym pobiegał sobie wokół tych kamyczków, to znalazłbym ich o wiele więcej i mógłbym zrobić, znaczy zebrać je gdzieś tam z podłogi nawet. Ale nie chce mi się też biegać i szukać, skoro mam tutaj blisko. Nie mam już materiałów? Aha, bo ja muszę mieć kamień, nie kamyczek. I teraz pytanie, co to jest kamień? Czym się to różni od kamyczka? Tutaj chyba leży kamień. E, tylko że nie mogę go zebrać. Aha, mogę go zebrać, dobrze. Spróbujemy potłuc. Potrzebujemy kamienia. Kamień, kamień. Kamyki. Kamień, kamień. O, dobra. Teraz powinniśmy mieć już wystarczająco, przynajmniej z tego, co mi się wydaje. Małpki biegają. Trzeba będzie się tych małpek pozbyć. One chyba mają jakieś gniazdo, także i tak się zrespią. A zawsze jakieś mięso, prawda? Ognisko zapewni ci ciepło i światło. Oczywiście najpierw mus- muszę znaleźć sposób, żeby je rozpalić. Skoro nie mam zapalniczka lub zapałek, muszę znaleźć inny sposób. Ognisko dostarcza nie tylko światło. No dobra, teraz pytanie, jak my rozpalimy ognisko? Chyba będziemy musieli jakoś coś pokombinować z tymi. Jeżeli chcesz to zrobić, podejdź bliżej do ognia i po prostu użyj... Mhm, okej, no dobra, tylko że jest mały problem, dlatego że my nie mamy ogniska. Będziemy musieli jakoś rozpalić to. Yy, znaczy nie mamy ognia, to będziemy musieli to jakoś rozpalić, prawda? Więc postaramy się użyć do tego, nie wiem, kamyków? A nie, to są małe kamyki, to jest amunicja, to nie. Czy mogę to jak tego jakoś, to jakoś użyć? Co, co to jest? Tutaj wyrzuciłem jeden, tak? To to nie.
Hmm. Jakoś trzeba to rozpalić, tylko że w jaki sposób możemy rozpalić to? E, być może, nie wiem, uderzając jakoś tak? Kamyki, no tak można zrobić kamyki, a jak, mo- a jak można... Co można zrobić z tym w takim razie?
It's not working.
Nic, okej. A może pocierając, nie wiem... Mogę go wygiąć w wodzie lub zapalić w ogniu. Hmm. Ko- a kora? Kawałek kory. Mo- może rozpalę ogień z jej pomocą. O! Proszę.
Now that's what I'm talking about.
Owady.
Yeah!
Szlam? Czy ja przeszukuję właśnie korę? Czy mi się wydaje?
As if.
Kora została zniszczona.
Yeah, this'll work.
Owady. No patrzcie, można przeszukiwać korę.
Brilliant.
Tylko pytanie, jak, jak ją... Można jakoś rozdzielić tą korę? Nie wiem. Kora i drewno. Tego się nie połączy. No to kora i, nie wiem, kamień. Kora i... Jak można rozpalić korę? Ja nie mam żadnego pomysłu w tej kwestii. No powinienem mieć... Może rozpalę ogień z jej pomocą. No dobra, więc teraz pytanie się nasuwa. Jak mam sprawić, żeby ta kora została rozpalona? Oh, come on! Tego się nie da rozdzielić. Może coś skopałem? Nie no, wydaje mi się, że nie. A nie, tutaj już mogę, zobaczcie. Mogę ją wyrzucić.
Now that's what I'm talking about.
Dobra, znajdujesz kora. Ale czy ja mogę cię jakoś, nie wiem, roz... roz...
Great!
No teraz ją przeszukuję. Ja nie chcę jej przeszukiwać, tylko chcę ją... Mogę ją nawet zjeść. Jesus, man. Weź do ręki. O, rozsypałem chyba ją. Kora <laughs> osiem. A jakby tak... Kurde, no wiecie co? Nie mam po prostu pomysłu, jak, jak to zrobić, żeby rozpalić ogień. Make fire, zobaczcie. Kłodę z korą. Okej. I co, teraz dostanę taki przedmiot jak ogień?
That doesn't work.
Aha, muszę trzeba spróbować jeszcze raz, no dobra. Widać, aha, teraz będę przeszukiwał. Więc weźmiemy sobie to do ręki. Zbierzemy trochę więcej patyków. Dobra. I teraz spróbujemy połączyć patyk z korą i rozpalić ogień. Make fire. Rozpalanie ognia i...
That would never work.
To nie działa, muszę spróbować ponownie. To jeszcze raz. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, ogniu.
Don't be stupid.
God damn it! Chyba że muszę być bliżej ogniska. <laughs> Zobaczcie, ja jestem ignorantem w tej grze. E, będziemy musieli niestety jakoś sobie poradzić, chyba że w ten sposób. Tutaj. Hop, hop.
Make fire. Teraz w ciebie wierzę. I...
Now that's what I'm talking about.
Zapłoń! Dobrze, mamy ogień, ludzie. Wreszcie źródło światła, nie będziemy się bali w nocy i będziemy mogli normalnie spać. Teraz mamy jakieś takie nawet porządne obozowisko, zobaczcie. Ale ja osobiście będę musiał już kończyć. Nie wiem, ile się tego materiału nagrało. Ciężko mi jest to w tym momencie powiedzieć, ale jeżeli będziecie chcieli więcej Stranded, to yy, oczywiście piszcie w komentarzach. E, I nie wiem, nie wiem, pokażcie jakoś, że, e, że Stranded dwa e, powinno się znaleźć dalej na moim kanale i powinienem zrobić z niego coś, żeby pokazać wam więcej i żebyście razem ze mną mogli odkrywać tą e, bardzo fajną zresztą grę. E, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłości. Pa, pa!